Witam was serdecznie. Dzisiaj polujemy na... Jak się nazywa? Somnacanth. Niech będzie Somnacanth. Na pewno źle wypowiedziane, ale <laughs> nieważne. Ważne, żeby go zajumać, albo ją. Więc idziemy.
いってらっしゃいませ。
Podatny na elektryczność. I taki mam też build nałożony. Oczywiście łuk. A, lubię jak to wygląda. Mm. Okej. Gdzie mamy? Tam na górze. E, tutaj, tu. Mam też otwarte lobby. Może ktoś dołączy. Okej, ale najpierw napijemy się. To był na obronę. To jest na atak. I to jest na szybkość regeneracji staminy. Okej. Okay. Gdzie jest? Tutaj. Tutaj na dole. Geronimo! Tam. A? Musi się wydzierać, nie? Musi się od razu wydzierać. O kurde. O kurde. Uderz mnie, uderz mnie, uderz mnie, uderz mnie! Kurde, uderz mnie! No i dupa. Okej. Na nowo. Aj. Ogonem. Okej. Mmm. Dzisiaj jest bardzo agresywny. A, jak ja tu uwielbiam, jak jestem w powietrzu. Okej, to był dobry strzał.
Okej, już minęło. Siema. Aj, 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 już, już sam do tyłu. Uderz mnie, uderz mnie, uderz mnie, piesek, piesek, kurwa, tor. Okej. I okej. Ładnie. Ucieka. Uuu, la la. Mm, ciebie weźmiemy. Regenerację staminy wypijemy. Mm. Le. O, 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 nie to, to, to nie to. Nie to, no, idź, idź. Dobrze, mamy, uff. Dun, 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 dun. Raz. Dwa. Dun, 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 dun. I trzy. Ładnie. Nie, nie. Ach, dobrze. Ostatni strzał mu głowę uderzyły.
Ale on teraz zostaje. Uff, trzynaście procent. dziesięć. Aj, jeszcze, jeszcze mi szlaga dał. Uuu, nie ma. Nie może już, kurde, puścić swoje zasypiacze. O, w ogon. The slow motion. Oh yeah. To było dobre. No i git. Ale znowu jestem tak zdziwiony, <laughs> że nikt nie dołączył. Ale spoko. No i git. Robimy sobie fajną pozę. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. I na tym zakończymy. I w następnym odcinku dalej będziemy polować. <laughs> Trzymajcie się.